Witam serdecznie, kochani spod znaku Lwa, w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na grudzień, ostatni miesiąc tego roku. Zobaczymy, co tutaj karty chcą powiedzieć o Waszej sytuacji, najpierw związanej z pracą, obowiązkami, później zapytamy o finanse. No, w finansach akurat całkiem nie najgorzej ja już tutaj widzę, chociaż obowiązki będą troszkę może przytłaczające. Zobaczymy, jak będą się toczyły Wasze plany i przedsięwzięcia. Potem przejdziemy do spraw bardziej osobistych, związanych z przyjaciółmi, rodziną, miłością także, więc będą i te tematy, także zdrowie i wiecie, pomocne wpływy. Zostańcie do końca, lwy, jeżeli uznacie to czytanie za pomocne, zostawcie lajka, podbijcie go, może zasubskrybujcie kanał. Ale lwy, co się już będzie działo w grudniu w tym miesiącu? Jeżeli chodzi o obowiązki pracy, no mówię, będą pewne rzeczy odrobinkę przytłaczające. Tak, mamy piątkę, mie- mamy piątkę mieczy i piątkę buław, czyli obie karty, które wskazują na to, że nie będzie aż tak łatwo. Piątka mieczy mówi, że może coś pójść niekoniecznie po waszej myśli. Znaczy, no nie, nie, że tylko niekoniecznie, po prostu nie pójdzie po waszej myśli. Będzie trzeba coś po prostu naprawiać. Bardzo często piątka mieczy mówi o tym, że coś się skiepszcza, niezależnie z czyjej woli. Tutaj akurat karty może niekoniecznie o tym mówią, jaka to jest, czyjej woli, z powodu jakiego. Niekoniecznie jest to z waszego powodu, niekoniecznie wy coś tutaj popsujecie. Czasami po prostu załóżmy sobie, wiecie, w pracy myśleliście, że już jest coś zrobione, a potem się okazuje, że jednak jak gdzieś tam się wkradł błąd, nie wy to zrobiliście, ale to wy musicie potem raz jeszcze to robić, nie? Tak, takie sytuacje się zdarzają. Piątka mieczy właśnie tego typu sytuacje przedstawia, wiecie, może rząd odrzucił, rząd, urząd, no urząd to taka, wiecie, troszkę jednak przedłużenie, takie przedłużenie rządu, nie? Więc urząd odrzucił wasz wniosek o coś, trzeba go pisać na nowo, no bo jakąś pierdoła się tam gdzieś tam w, no, wcisnęła, nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego. Tego typu rzeczy. Piątka mieczy niestety to obsa- opisuje. Piątka buław za to mówi, że tych obowiązków może być troszkę więcej. Tutaj właśnie pojawia się to pewne przytłoczenie, też, że dwie rzeczy mogą być powiązane ze sobą, no i pewnie będą, no bo jeżeli macie jakieś sprawy, które trzeba załatwić, w pracy jest większy natłok czego? Pracy, no to <laughs> Jeżeli jeszcze coś po drodze się tam popsuje, no to wiadomo, że tego będzie jeszcze więcej. No i wiadomo, cykl się, wiecie, zamyka, kręci się to kółeczko i wy w nim, jak ten taki chomiczek, czy ten mały lew, no chomiki mają taką grzywę trochę czasami, mam wrażenie, będziecie musieli tu temu sprostać. Ale, ale no to nie, nie jest na szczęście jedyna rzecz, która będzie się działa. Szkoda, że musiałem otworzyć czymś takim mniej optymistycznym, ale później mówię, będą bardziej optymistyczne rzeczy na szczęście. Mamy trójkę buław, która mówi o tym, że coś wyczekiwanego, coś na co liczycie już od jakiegoś czasu, czekacie na to, faktycznie przychodzi, nie? Faktycznie ta sprawa do Was zawita w tych kwestiach, no pracy, obowiązków, co to może być? No może, wiecie, wyczekujecie premii, wyczekujecie urlopu, wyczekujecie, e, no, różnych rzeczy można wyczekiwać, nawet awansu czasami można wyczekiwać, e, albo dążyć w kierunku, nie wiem, może szukania czegoś nowego, szukania innego zajęcia, jeżeli nie macie swojego, znaczy obecnie nie macie pracy i szukacie czegoś, bo jeżeli, moi drodzy, jest tak, że macie pracę, a szukacie czegoś na zamian, to mi się wydaje, że grudzień może niekoniecznie, ale jeżeli już jesteście w tej pozycji, że jednak z pracą krucho i byście chcieli znaleźć nową, podejrzewam, że z reguły tak jest, to faktycznie to wyczekiwanie się kończy i udaje się coś tutaj znaleźć, tak? Więc <laughs> takie pod tym względem optymistyczny taki mały element przychodzi i <clears throat> no zdecydowanie nie będzie tutaj no, już przeszkodą, a wręcz pomocnym wpływem. Kochani, w kwestiach finansowych mamy giermka mieczy, giermek mieczy, tak tylko powiem na starcie i tu specjalnie on nie powinien nas dziwić, w grudniu szczególnie, że będzie jakiś wydatek, który będzie większy, tak, niż wam się wydaje. Okej, podejrzewam, że będzie to coś, co bierzecie pod uwagę, moje drogie lwy, tak, wiecie, że musicie to kupić, nie wiem, prezenty powiedzmy, i tam obiecaliście, że kupicie jakąś super, mega, ultra magiczną ciężarówkę dla swojego tam wnusia i potem przeglądacie i okazuje się, że ona to właśnie ten model, który sobie zażyczył, jest jakiś troszkę jednak z wyższej półki. No i no cóż, no trzeba będzie pewnie jednak sięgnąć do kieszeni. To nie będzie jakaś wielka kwota, to nie będzie jakaś wielka strata dla was, ale Giermek Mieczy mówi, że taki pewien niesmak pozostaje, nie? Trzeba będzie trzy razy rzucić komentarz, no ale swoje kosztowało, nie? E, Tego typu rzeczy. Moi drodzy, mamy za to o wiele bardziej optymistyczny element. Mamy asa pucharów i mamy dwójkę pucharów. Dwójka pucharów po prostu nadaje ton tej sferze finansowej w grudniu dla Was, lwy, i ona mówi, że no pod względem tych finansów będzie ok. Będziecie, no nie powiem, że łączyli koniec z końcem, bo to by było takie troszkę, wiecie, to no nie jest jakiś super ok, jeżeli się tylko to udaje. Tutaj jest ten większy, lepszy obraz właśnie tego łączenia końca z końcem, tego, że jesteście usatysfakcjonowani, jak te finanse na tą chwilę wyglądają. Ja nie mówię, że jesteście zadowoleni, ja nie mówię, że jesteście super szczęśliwi, no bo a, zawsze by się troszkę więcej tych pieniędzy przydało, nie? Podejrzewam. Ale dwójka pucharów mówi o tym, że no mówicie, jest okej, nie martwię się, nie ma niebezpieczeństw. To też dlatego mówiłem pewnie w skali takiego prezentu i skali takiego kosztu, który nie jest jakiś wielki, ale może troszkę niesmak pozostaje, bo to nie jest coś, co by miało wam, wiecie, wywrócić ten was, wasz budżet do góry nogami. I dwójka pucharów mówi o tym, że naprawdę tutaj pod tym względem jest ok, a as pucharów mówi o jednym konkretnym aspekcie, tym fiskalnym, który was bardzo ucieszy i będzie dawał wam, no może po prostu, wiecie, pieniądze, może to jest ta premia na koniec roku w pracy, może jakieś wyrównanie dodatkowe, może, wiecie, być to jakiś też bardzo dobra decyzja, jeżeli wy w grudniu podejmujecie jakieś konkretne decyzje finansowe, jakieś kroki większe, staracie się poczynić, no to też na to wychodzi, że taka naprawdę ważna rzecz dla was, bo As Pucharów mówi o takiej ważnej rzeczy dla mnie, dla ciebie, dla was po prostu, dla każdej osoby po kolei. To jest coś takiego, co nas cieszy bardzo, ale może niespecjalnie aż inne osoby muszą to widzieć, że to jest obiektywnie takie super. No, pewnie z reguły jest, jeżeli chodzi o finanse, ale was cieszy bardziej niż, no wiecie, inni by zakładali nawet, nie? Więc jeżeli to jest ta premia, na którą wyczekujecie, to faktycznie widać, że to wy wyczekujecie tego, nie? To jest takie coś, co byście faktycznie bardzo chcieli dostać i, i, i najwyraźniej jest całkiem okej ona w tym roku. Jeżeli chodzi o plany, przedsięwzięcia wasze, moi drodzy, mamy tutaj pewne takie i plusy, i minusy. Wydaje się, że ogólnie pod tym względem takim przyziemnym lwy ten aspekt w grudniu tak się łączy, że jest taka mieszanka trochę. Mamy kartę księżyca, mamy kartę czwórki pucharów. Wydaje się, że żeby jakąś jedną rzecz zrobić, trzeba będzie troszkę sobie chyba odpuścić, tak? Macie jakiś plan wchodząc w grudzień albo jeszcze przed grudniem, albo może już jesteście tydzień w tym miesiącu i nadal tak trzymacie się pewnej takiej myśli, żeby to zrobić, ale już na starcie wiecie, że to mogłoby być trudne.
Że to niekoniecznie się powiedzie, że już widzicie po kolei jakieś takie przeszkody, które będą na drodze tej stawały. I teraz czwórka pucharów niekoniecznie mówi o tym, że odpuścicie całkowicie. Może tak być, że stwierdzicie, że jednak e, może przełożymy to na kiedy indziej, tak? Ale czwórka pucharów mówi o tym, że będzie trzeba troszkę pewnie stonować w dół te oczekiwania. E, czyli no, będzie trzeba ograniczyć pewnie e, to przedsięwzięcie. Może myśleliście, żeby jechać gdzieś na tydzień, będzie trzeba pojechać na cztery pięć dni, nie? Bo inaczej te, wiecie, te dwa kolejne dni no, będzie trzeba poświęcić na coś innego, nie? Tego typu rzeczy to są. Trzeba będzie troszkę dostosować te swoje właśnie oczekiwania do realiów w tym wypadku. Mówię, to nie jest koniecznie od razu zrezygnowanie z tego, ale też, też no, no na pewno nie jest to jakoś bardzo wam pomyśli, nie? Karta kochanków za to mówi, że te plany, które będziecie faktycznie realizowali, one będą pamiętne. To będą takie przeżycia, które naprawdę zapadną wam w pamięć, będziecie Będziecie szczęśliwi z tych rzeczy, że one miały miejsce, będą emocjonujące, będą takie właśnie znamienne, bardziej lwy, więc no może jakieś szalone zjazdy po stoku, chociaż nie wiem, w grudniu się chyba jeszcze po stokach nie zjeżdża, nie? Nie wiem, nie jestem narciarski, zupełnie mnie to nie kręci, ale no może dlatego, że jestem z nadmorza. Ja wolę, jak wszystko jest płaskie, nie? <laughs> Nie no, góry lubię jako tako. E, moi drodzy, zobaczmy, co w tych kwestiach bardziej prywatnych będą się działy tutaj za rzeczy, e, w sensie kontaktu z bliskimi, e, rodziną, przyjaciółmi. To może nie prywatnych, a osobistych bym powiedział. E, I tutaj no, mamy troszkę mieszaneczkę i okej, karta nam wypadła, jeszcze mieszając do tego, więc szósteczka mieczy jak najbardziej tutaj pasuje. E, Dołączymy ją, a w kwestiach miłości, co tu karty mówią? O, okej, dobra, znajdziecie rozwiązanie. To jest tak naprawdę to, co tu karty przekazują, ale będziemy to jeszcze interpretować dla osób, które są w związku, są um, singlami. No, może wyjść coś ciekawego. Um, moi drodzy, jeżeli chodzi o aspekt ten z bliskimi, rodziną, lwy w tym czasie, no to ta szóstka mieczy, która wypadła, najważniejsza rzecz, ona taka, takim jest komentarzem do tego, że będziecie w sumie tak naprawdę ukontentowani, będziecie zadowoleni, ale tak spokojnie zadowoleni z tego, jak te sprawy się tutaj toczą. To oznacza, że nie ma żadnych kłótni, nie ma żadnych jakichś, wiecie, wielkich niesnasek, nie ma jakichś wielkich niebezpieczeństw, nikomu się tam nic złego nie dzieje. Ogólnie będzie to spokojny czas w grudniu, jeżeli chodzi właśnie o te wszystkie wasze kontakty z tymi bliskimi. I karty najwyraźniej chciały to podkreślić, bo mamy tutaj jeszcze też takie dwie rzeczy, o których jest mowa. Po pierwsze, Król Mieczy. Król Mieczy sugeruje, że potrzeba będzie pewnie w kontakcie, może przedsięwzięciach, planach z kimś. I ja tutaj mam wrażenie, że to bardzo mocno koresponduje z tym, co było powiedziane przy tym Księżycu i, i czwórce pucharów, bo ten Król Mieczy i ósemka pucharów mówią o bardzo zbliżonej rzeczy, tak? O bardzo zbliżonej rzeczy, że pewne kwestie trzeba będzie troszkę ograniczyć, albo one, wiecie, same się ograniczą. Na przykład miało być tak, że przyjedzie, wiecie, nie wiem, zjedzie z zagranicy jakaś tam wasza część rodziny i będzie wielki dom pełen ludzi, dzieci, nie wiem, tam pod choinką załóżmy, wszyscy będą się ganiać. Najwyraźniej to będzie troszkę w ograniczonej formie, tak? To będzie w ograniczonej formie. Tutaj nie wszystkie takie rzeczy, które Bo co to dokładnie znaczy? Nie wszystkie takie rzeczy, które wy i te osoby, które no, wam są bliskie i wy razem byście mieli robić te rzeczy, tak? Nie wszystko się uda. Nie wszystko wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli, dlatego że będą okoliczności no, temu niesprzyjające. Może ktoś się rozchoruje, może ktoś nie będzie mógł przyjechać, może ktoś z urlopem będzie miał problem. Tego typu rzeczy ja bym tutaj widział, ale i tutaj właśnie karty chciały tak mocno to powiedzieć jeszcze, dlatego aż tutaj wyskoczyła mi karta niespodziewanie, że to nawet będzie na lepsze. Tak ósemka pucharów w ogóle mówi, że jest to takie słodko-gorzkie, że w sumie troszkę szkoda, ale może i lepiej, może wyszło na lepsze. A szóstka mieczy wskazuje na to, że faktycznie wyjdzie to na lepsze, bo jak widzicie, jakbyście mieli faktycznie ten początkowy entuzjazm, te wszystkie rzeczy, które by miały się dziać, miałyby się faktycznie wydarzyć, tak, to potem tak sobie będziecie siedzieć i się będziecie zastanawiali, jakby to wyglądało, nie? Przecież tutaj nie ma, brakują dwa łóżka w tym domu, <laughs> żeby wszystkich pomieścić. Gdzie oni by by spali, tak? Każdy na sobie, w namiocie, trochę zimno. No, tego typu rzeczy. Ja tutaj troszkę dla żartu to mówię, ale oczywiście Rozumiecie, że to trochę do tej sytuacji trzeba dostosować i wiecie, o co tu chodzi. Zdecydowanie, bo takie rzeczy się w życiu dzieją niejednokrotnie, że okej, szkoda, że się nie udało, ale w sumie może lepiej, bo by było ciężko, nie? Nie mamy tyle nakryć, nie mamy tyle stołów, dalibyśmy pewnie radę, ale by to było takie troszkę chaotyczne i szalone, nie? Żeby wszystkich tam obskoczyć na przykład na święta, albo żeby wszyscy obskoczyli nas. Za to ósemka denarów wskazuje na taką ważną rzecz, bo ta kwestia, taka najważniejsza dla was, ale najważniejsza w tym aspekcie, że wy dużo energii postanowicie poświęcić na to, no bo to jeszcze grudzień, on jeszcze nie nastał, żeby to wypaliło, nie? Ta, ten aspekt faktycznie wypali. I teraz no, takim naturalnym wydarzeniem, o którym tutaj karty mogłyby mówić, no to właśnie organizacja może świąt, ale niekoniecznie, to może być wyjazd jakiś, może ktoś ma urodziny, może ktoś ma, wiecie, jakąś inną imprezę. Mogą, wiecie, grudzień jest długi, to niekoniecznie tylko i wyłącznie tak choinka i karp, nie? Więc tutaj ta jedna konkretna rzecz, którą wy byście chcieli właśnie z jakąś osobą lub osobami ogarnąć, wyjdzie naprawdę dobrze, tak? Tylko że faktycznie ten czas i tą uwagę trzeba będzie temu poświęcić, pewnie na jakieś przygotowania. Za to, moi drodzy, jeżeli chodzi o aspekt uczuciowy, zobaczmy, co tutaj karty dokładnie chcą. No właśnie, no właśnie i tego się spodziewałem, albo czegoś podobnego. No może słońce przeszło mi przez myśl, że wypadnie i faktycznie tutaj słoneczko wypada. I teraz tak, kwestie miłości. Jeżeli chodzi o osoby, które są w związku, to będzie też zbliżona interpretacja do tego, jak to będzie się objawiało dla osób, które są singlami, ale zrozumiecie, w jaki sposób jest to zbliżone. Mamy dwójkę mieczy, mamy pustelnika. I to na starcie wskazywało lwy, że może niekoniecznie jesteście pewni, czy uda wam się na przykład znaleźć czas ze sobą, czy uda wam się zrealizować jakąś rzecz taką dla was, konkretnie dla was, nie wiem, może chcecie jechać na bal sylwestrowy, tak? Się ubrać ładnie i razem z tym partnerem, partnerką spędzić ten właśnie czas. Ale będzie no, stała jakaś przeszkoda wam na drodze, która będzie powodowała, że wy nie będziecie na sto procent pewni, czy to się uda. Prosty przykład.
Mąż nie wie, czy dostanie odpowiednią ilość wolnego, tak, załóżmy, z pracy, żeby, żeby zrobić to w pełni, bo tam trzeba pojechać, to jest jakaś tam podróż, ileś czasu, jeszcze przygotowania i tak dalej. Nie wiecie, czy będziecie mogli to zrobić, ale znajdujecie rozwiązanie, karta mędrca, znajdujecie rozwiązanie tego problemu. Karta Słońca mówi o tym, że jak najbardziej jest to pozytywne, dobre rozwiązanie. No to rozwiązanie właśnie może być też trochę takie przypadkowe, to znaczy, że problem sam się może rozwiązać, ale będzie to faktycznie troszkę po czasie. To nie będzie tak od razu widoczne, moi drodzy. I no, ja tak się spodziewałem tego Słońca, bo mamy giermka pucharów. Giermek Pucharów mówi, że tak, ostatecznie będzie ten czas dla Was przyjemny, więc no tutaj faktycznie trzeba raczej spojrzeć na to optymistycznie. Może to być tak, że sytuacja, moi drodzy, jeżeli jesteście w związku, a w grudniu, albo no teraz już pewnie bardziej to widzicie, że tam może są jakieś troszkę niesnaski między wami, jeżeli jest jakiś problem, który musicie przegadać, musicie ogarnąć oboje, to go znajdujecie rozwiązanie właśnie na ten czas, tak? I to jest dobre rozwiązanie, z którego oboje jesteście zadowoleni, no czyli po prostu godzicie się, tak? Jeżeli jest taka konieczność, nie? Ale sądzę, że ten aspekt tutaj związany z znalezieniem rozwiązania do jakiegoś problemu, który stoi przed wami, jest tą główną, eh, głównym elementem, o którym tu karty mówią. Jeżeli jesteście singlami, moje drogie lwy, to tutaj karty wskazują na to, że no okej, eh, poszukiwania. Ja wiem, że teraz lwy, wy mnie troszkę, wy mnie troszkę znielubicie, bo najgorzej, jeżeli w kartach wychodzi, że jeżeli, muszę coś zrobić, nie? W tym wypadku chodzi o to, że do, właśnie trzeba by było być tym mędrcem, czyli trzeba by było te poszukiwania przynajmniej w jakimś aspekcie mieć, a przynajmniej być otwartym na to, żeby gdzieś może do kogoś napisać, może akurat ktoś, moi drodzy, w okresie tym świątecznym wpadniecie na kogoś może starego, dawnego, z dawnych czasów, odwiedzicie rodzinne strony, no i widzicie, że no ta osoba jest też singlem, no to wiecie, warto by było się odezwać potem, nie tylko powiedzieć cześć, cześć, co tam u ciebie, ale potem może jeszcze napisać nawet, nie? I tam wiecie, jak tam mijają, mija ci ten czas. Tego typu rzeczy mogą przynieść bardzo pozytywny efekt i tak jak mi, tak jak tutaj Giermek Pucharów sugeruje właśnie tą taką ciekawą, dobrą, satysfakcjonującą sytuację i to rozwiązanie, tak w tym wypadku on przedstawia początek, taki interesujący początek czegoś nowego, ale jeszcze może niekoniecznie od razu stwierdzenie, że wy będziecie w związku, tak, już w grudniu. Ale, moi drodzy, to połączenie może nie tylko to poszukiwanie oznaczać tak per se, że musicie siedzieć w tych, nie wiem, aplikacjach czy coś takiego. Jeżeli będzie sytuacja, że będziecie mieli propozycję, na przykład ktoś wam sugeruje, chodź do nas na Sylwestra, tak? Robimy jakąś imprezę, robimy jakieś spotkanie, będzie ileś tam znajomych, a wy się tak zastanawiacie, czy pójść, czy nie pójść, pójdźcie, nie? Tutaj musi być ta otwartość. Właśnie trzeba faktycznie, tak jak powiedziałem, coś zrobić, trzeba się na to otworzyć, ale a wam się nie będzie chciało, bo dwójka mieczy ewidentnie wskazuje na to, że tak nie za bardzo jest to wam po drodze, ale no ostatecznie będzie miało to dobry, no, dobry wynik, tak, dla was, jeżeli to zrobicie, bo ktoś może tam być właśnie ciekawy, kto by się znalazł, nie? I, i, i się pojawił. No dobrze, zobaczmy lwy jeszcze, co tutaj karty mówią, jeżeli chodzi o wasze zdrowie. Zdrowie jest ok całkiem, ewentualna przeszkoda, mamy dziesiątkę denarów, ok, dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, to coś nowego i trójka mieczy jako rada kart. Ok, moje drogie lwy, wisielec w kwestiach energii zdrowia mówi, że jest aby aby, tak? Znaczy aby aby to tak trochę źle brzmi, to tak niektórzy to mówią w kontekście, że ee, jest słabo, ale przeżyje. Nie, tutaj raczej chodzi o to, że mogą być dni, kiedy troszkę tej energii będzie mniej, mogą być dni, kiedy będzie jej więcej, tak? Raczej nie, że mogą, a będzie po prostu, tak? Wisielec, no jak to on tam sobie na tym drzewie wisi, tak? To troszkę w jedną, w drugą stronę. Ogólnie jednak w większości przypadków będzie takie ekwilibrium, nie? Czyli ten złoty środek, taka, takie wy, właśnie wypośrodkowanie tego zdrowia, samopoczucia, czyli no okej, będzie, no jak okej, tak, będzie okej. Nie będzie ani szału w jedną, ani szału w drugą stronę. Ewentualna przeszkoda, dziesiątka denarów raczej nie mówi o konkretnej przeszkodzie, chociaż ona może wskazywać na to, że będziecie mieli pewne tutaj no, rzeczy do pozałatwiania związane z bliskimi, rodziną, tak? Więc tutaj już była mowa o tym. Ostatecznie to nie wyjdzie tak źle, ale no, może w pewnym momencie wam się tak wydawać. Szczególnie, że radą kart mamy trójkę mieczy. I trójka mieczy może być taką radą, żeby nie, pod, nie poddawać się Takiemu negatywnemu bardzo myśleniu w pewnym momencie, że to wszystko nie ma sensu. Ja wiem, łatwo powiedzieć, nie, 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 nie stresuj się, nie, nie martw się, nie smuć się, uśmiechnij się. No, to nie o to chodzi kartom, o to chodzi kartom, żeby, wiecie, nie twierdzić, że od razu skoro coś się jedno nie udało, to teraz wszystko nie ma sensu, jest całkowicie stracone, bo nie, zdecydowanie tak nie będzie. A, ale trójka mieczy także wskazuje na to, żeby pogodzić się, że czegoś nie ma w tym wypadku. Zdecydowanie trójka mieczy nie mówi tutaj o sprawach związanych z jakimiś problemami sercowymi, ani nic takiego, bo to jest rada, tak? Bo tutaj też nie widzę tego typu sytuacji w kartach innych. Ona mówi o tym, że okej, pewne rzeczy mogą się początkowo nam wydawać niezbyt dobre, ale to się zdarza, tak? I teraz robimy to, co się da z tym, co mamy i na to wychodzi, że da się zrobić całkiem dużo fajnych rzeczy z tym, co macie, tak? Moje drogie lwy. I giermek buław jako dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, coś nowego wyniknie z tego grudnia. Coś nowego, lwy, przyjdzie do was, zapuka wam w okienko i powie, jestem już tutaj na dłuższy czas. E, może to być ta nowa znajomość dla singli. E, tutaj ten aspekt finansowy bardzo pozytywnie wygląda, to coś wyczekiwanego także może być. No jest to kilka miejsc, które mogą się tego tyczyć, na przykład ci kochankowie, też to jakieś ciekawe przeżycie, pamiętne przeżycie, może z tego wyniknie coś, co będziecie chcieli robić częściej, będziecie chcieli robić tego więcej. Więc moje drogie lwy, ja sugeruję, żebyście więcej oglądali filmików. <laughs> Nie, żartuję. Kochani, żebyście mieli naprawdę fajny grudzień, tego wam życzę i mam wielką nadzieję, no, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!